Witam w kolejnym odcinku z gry Theme Hospital. Kontynuujemy nasze zmagania w szpitalu, który nazywa się Zakichany, czyli to jest misja ósma. I ostatnim razem udało mi się wybudować tutaj kilka ciekawych rzeczy, których nie mieliśmy okazji oglądać. Przede wszystkim właśnie tutaj ta włochacizna cała jest leczona w tym miejscu i mamy ultraskaner, który się również pojawił, ale no jeden pacjent tu był, ale ja wam nie pokazałem, jak to wygląda. Mam nadzieję, że będzie tutaj szansa jeszcze w tym szpitalu to wszystko pokazać. Jak nie, no to oczywiście to się będzie również pojawiało w przyszłości w innych szpitalach, ponieważ zazwyczaj to, co udaje nam się wynaleźć, pojawia się w kolejnych misjach. Dobrze, oczywiście mysz na dzień dobry. Tak, mysz musi zostać i kolejna. Tak, jesteśmy tutaj specjalistami, żeby odblokowywać kolejne dodatkowe poziomy, ale najpierw jeszcze właśnie chcę zobaczyć, jak tutaj nasze cele mamy spełnione. Oczywiście musimy zarobić trzysta tysięcy. Zadowolenie, tak, wyleczyłem osiemdziesiąt siedem i oczywiście musimy wyleczyć czterystu pacjentów. Wartość szpitala jest już na odpowiednim poziomie. Dodatkowo wszystkie badania najważniejsze, czyli te sprzęty do leczenia i diagnozowania, zostały przeze mnie już wynalezione. Mamy nagły przypadek. Co tutaj nam się pojawia? Nagłe wzdęcie, tak? Oczywiście, że bierzemy. Zawsze nam się przyda, przynajmniej kasa nam dodatkowa wpadnie. Psychiatra jest potrzebny. Tak, tutaj mamy oczywiście salę szkoleniową, którą wybudowałem na samym prawie że początku, żeby chirurgów wyszkolić. Dzięki temu mamy najlepszych chirurgów, jacy są tylko możliwi tutaj. Dobrze, mamy nagłe wzdęcia. I wy chyba z tego co pamiętam idziecie właśnie na salę operacyjną. Jak się miewają nasi chirurdzy? Ten jest w porządku, a ty, o, to w ogóle jesteście tacy szybcy. Dobrze, mamy jakiegoś pacjenta? Mamy, także szybko, szybko, bo tutaj mamy ważniejszy przypadek, bo jest to nagły przypadek. Idziecie, idziecie, trzech was idzie, jakoś tak ślamazarnie się poruszacie, moi drodzy. Nie ma czasu, tutaj nawet siostry bliźniaczki przyszła, może to jest ich brat jeszcze, tu jest całe rodzeństwo, dobra. Nie, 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 najpierw, nie, stój, nie, dobra, wy najpierw tu, bo tu nie ma czasu. Ty, ty i ty tutaj, mój drogi panie. A ta szybko to ją proszę się zająć, bo nie ma co. Dlaczego nie usiedliście tutaj bliżej, tylko tak daleko? Wydaje mi się, że uda mi się to wszystko na czas. Oczywiście te wszystkie urządzenia już mam wybudowane, muszę tylko oczywiście kontrolować. Ja sobie na razie pokontroluję tutaj moich chirurgów, bo mam wrażenie, że jakoś nie spełniają swoich zadań. No, no pierwsze. Pierwszy. No chodź, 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 chodź. Dlaczego nie... A, bo naprawić trzeba, dobra. Tak, naprawić trzeba, trzeba naprawić trzeba. Przecież nie jest aż tak bardzo zniszczone. Tu mysz. Tak jest, od razu ruszasz. Czy my zdążymy? Czy my sobie poradzimy? Wy też czekacie tutaj, tak. No nie zacinaj się w drzwiach, mój drogi panie. Szybko. Możliwe, że nie zdążymy i będziemy mieli ofiarę. Nie, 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 nie. Jest faktycznie dopiero, no marzec, początek roku. Ale no też nie ma co się tutaj tak zatrzymywać, tylko iść do przodu. O właśnie, jest włochacizna, bardzo oni ciekawie tutaj wyglądają. Dobra, pierwszy pacjent jest, od razu możesz ruszać, tak jest. Zamieniamy się. Ja sobie popatrzę, tutaj V I P przy okazji chodzi. Na szczęście nie żaden inspektor zdrowia, który specjalnie będzie nam karę tutaj wlepiał za to, że niby epidemia, no której niestety nie byłem w stanie w poprzedniej misji na spokojnie się pozbyć. Dobra, szybko. No już, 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 już szyjesz ją. Ile można szyć? Jesteś? Chodź tu. No nie mówcie, że naprawiać znowu. No nie. No nie, to, to jest przez tych właśnie dwóch gamoniów, których tutaj przyjąłem. Zdążysz jeszcze. Chodź tu. Nie, nie zdążyła oczywiście, nie? Taki prosty tutaj <laughs> zabieg. I oczywiście nic nie zrobiłem, ale za to zarobiłem jedną ofiarę. Do nieba powinnaś, nie powinnaś tam pójść za to. Dobra, nie ma co. Mamy już prawie, że no nie, no połowy jeszcze nie mamy sumy, ale zarabiamy naprawdę już solidne pieniądze. Ja sobie oczywiście zrobię przegląd wszystkich urządzeń, żeby je naprawić, bo trzęsienia ziemi też się pojawił. Ojoj, tutaj zmęczenie się wdarło. Tutaj masz bardzo blisko pokój socjalny, więc od razu się do niego udaj. Dobra, prysznic oczywiście tak, tak, młotkiem porządnie. Dobra, oczywiście, no teraz tak, wielce sobie to naprawiacie.
Attend immediately in cardio, please.
Czy tutaj już ktoś był? Był ktoś. Dlaczego ja tutaj nie patrzę? Chyba zbuduję drugi tu bliżej, żebyśmy mieli wgląd na to. Dobra, oczywiście zrobimy sobie przegląd wszystkich naszych lekarzy. Tutaj jest uczący się niby chór, chirurg, że mamy kogoś lepszego. Mhm, mógłbym sobie pomarzyć. Epidemia? A spróbujmy. Spróbujmy tak, oczywiście zwolnię sobie tempo, żeby tu tych wszystkich wyleczyć. A może tutaj już nie będzie tak wcale trudno. No jeden póki co. Tu jakiś z epidemią, jakiś zielony tutaj robaczek gdzieś się znajduje. Nie, tylko ten jeden. No to pielęgniarka, która musi się postarać. Pani pielęgniarko, proszę go złapać. I ja przy okazji patrzę na... Już, już, już wyszła, dobra. No. No dalej, zaszczep go. Zaszczep go i od razu możesz sobie tu iść i go wyleczyć. Nie, no spokojnie można. Jeszcze dodatkowo dostanę pieniądze za to, że mnie jakoś tutaj posądzali o jakieś niecne czyny. Także ten jest, jest już wyleczony. Ultraskaner, gdzie idziesz? Idzie do ultraskanera, dobra. Także, o, o, proszę zobaczyć. Kładzie się. On tutaj tak odkurza go. No zobaczcie, udało mi się wykonać i ten czas się skończył. Zaraz przyjdzie inspektor, bo niby doszła jakaś wiadomość, że coś u mnie jest nie tak. No widzę, że tutaj ci pacjenci tak w ubraniu oczywiście, pewnie, że tak. Nie ma co. Idzie to sprawnie. Dobra, ostatni, proszę mi to naprawić.
In decontamination.
No zaraz przyjdzie. O, leci, leci. Tak, i proszę tutaj teraz te wszystkie bzdury, które są mi wmawiane, proszę mi jakieś trzydzieści tysięcy minimum dać.
Epidemic now under
No ile? No sześć tysięcy z kawałkiem, dobra, niech będzie. Kolejny miesiąc i kolejni... Ja bym to jeszcze wyszkolił jakiegoś tak, żeby było jeszcze lepiej. Dobrze, robiłem ten przegląd. No właśnie, bo tego tutaj chciałem się pozbyć, ale naprawdę mamy bardzo dobrych lekarzy. Pielęgniarki mamy tylko trzy. By się przydała jakaś zapasowa pielęgniareczka, także zapraszamy panią. Także ty jesteś taka zastępcza, sobie tu biegaj. Ilu mamy tych dozorców? Wystarczy. Nie ma co, aż takich wielkich tłumów nie mamy. Tu się by przydał lekarz. On odpoczywa pewnie, bo to musi być konsultant w tym miejscu. No nie, zwykły doktor nie, konsultant, bo to musi szybko iść. Ty jesteś konsultant. Nagle tutaj konsultantów mi brakuje, no jakim cudem? A ty? No właśnie, na przykład ty. Powinieneś tutaj być. O, szybko brać. <laughs> A teraz oczywiście jest tutaj wzywa. Bo te myszy... Gdzie tutaj te myszy wychodzą? Gdzie tu są te norki ich? Te wszystkie norki zaraz tutaj zastawię kwiatami i będzie... Będzie spokój. Tak zbyt wiele, no jedna sobie chodzi dodatkowo. Maj. Ile tracę w ogóle? No dużo tracę, siedem tysięcy około, także muszę mieć naprawdę dobre przychody, ale mamy dobre przy-, przychody. Tutaj mamy tłumy, które tutaj się sprawdzają. Chyba że faktycznie te pielęgniarki może jedną na przykład zwolni, na przykład ty, moja droga, jesteś naprawdę powolna, także zapracowałaś sobie u nas. A ty? Idziesz tu chyba, że ta jest gorsza. Nie, ta jest mniej więcej taka sama, chociaż... A mniej więcej. Plus minus. Tutaj lekarz jest nam potrzebny. Gdzie jest ten lekarz? Ty na przykład. No właśnie, co ty tu robisz? Ty proszę tutaj, bo za chwilę się pacjent obrazi i pójdzie do domu, a nie ma co. Czerwiec trzeba leczyć. O, tysiąc zapłacił nami, tutaj warto... No tutaj cały czas chodzi ten minister zdrowia. Trzeba leczyć odpowiednio, żeby tutaj faktycznie były zyski. Mhm, pięciu. Już widzieliście przy okazji, jak to wygląda. Tak, jeszcze mogę sobie zobaczyć. No już coraz więcej pacjentów. Setka, niecała nawet setka i już tylko będziemy zbierać pieniądze. Żadnych kredytów nie trzeba brać, mam wszystkie urządzenia. Oczywiście skupiłem się na tym. Jeszcze tutaj dodatkowo epidemia, którą jestem w stanie wyleczyć dwóch. Dwóch pacjentów. Tylko dwóch. Mhm. Tak, tylko dwóch. Także idealnie, proszę ich zaszczepić. Już tu wyleciała. No halo. No bo one tak wychodzą, dobra, jest jedna do leczenia i ten tutaj do, do leczenia. Idziesz gdzie od razu? Do apteki od razu, idealnie. Także tutaj jest o wiele lepiej to zrobione, no bo to nie jest jakby poziom, w którym skupiamy się na tych epidemiach, na szczęście. Dobra, no i wyleczony i zaraz znowu będą nagrody. <laughs> Dla mnie to jest nagroda. No nie mówcie, że rentgen na przykład wybuchł. Tutaj muszę uważać na te wybuchy dla... <gasps> Stół operacyjny i straciłem chirurgów? Czy chirurdzy...
Tu jest jakiś chirurg, dobra. No nie mówcie, że chirurdzy mi wylecieli w powietrze. Oczywiście, że tak. Dobra, no to mamy tutaj kolejne wyzwanie. Zapraszam ciebie. I gdzie ty jesteś? Ty, nie? Bo ty byłeś uczącym się chirurgiem. Zobaczcie, co się wydarzyło. No, niestety, z tym trzeba się tutaj pogodzić. I będziemy mieli kolejnego chirurga. Mm, mm, tutaj widzę, że będzie zabawa. Dobra. Może się do, dojść do tego, że nie uda mi się tego poziomu aż tak łatwo tutaj wykonać, ale dobra. Robimy salę operacyjną. Mm, tu oczywiście się nie zmieści. Tak, no bo ten tu i ta, ca, ta całe pomieszczenie, ono naprawdę długo już tu stoi. Dobra. Nie no, nie no, nie może być tak, tu może. No bo tak chciałem ładnie tutaj je wpasować. Dobra, ale oni wchodzą tu, więc może nawet bliżej im będzie tutaj. To, to są takie asekuracyjne pomieszczenia, ale dobra, warto pamiętać o tym, bo też one niekoniecznie się psują przez... No tutaj trochę za dużo zrobiłem. Niekoniecznie się psują właśnie przez to, że i tam one się... Ten pasek tam spada, ale też właśnie przez ilość użyć, więc trzeba to kontrolować.
Electrolysis.
Dobra, tam jest wzywany, ale nieważne. Ja tutaj muszę <laughs> zadbać o coś innego. O moich chirurgów. Dobra, chyba epidemia została wyeliminowana. Dobra, tutaj i oczywiście kaloryfer, bo zacznę mi marudzić. Muszę zatrudnić, wiem, że muszę zatrudnić. Tutaj już szkolimy, jest kons...
Doctor required in X-ray.
Ach, ty jesteś zmęczony wielce.
G P's office.
Dobra, to ja tutaj dam jeszcze jednego i proszę się mi tu ładnie uczyć, żebyśmy mieli już zapas. Mhm, chyba żebym wziął jakiegoś... Nie, no bo ja nie ma sensu, żebym wymieniał, bo chciałem wziąć jakiegoś stąd, ale jak ich wymienię, to ten tutaj będzie słaby i zaczną znowu niszczyć. Dobra, miałem szczęście, że jeden chirurg był, dlatego warto mieć zapas, no i to pomieszczenie jest naprawdę nie warte niczego teraz. Dobra, ty, a ty, moja droga, jesteś za wolna. I co, co się wydarzyło? Wypłacili mi odszkodowanie, bardzo dobrze, może zanim w ogóle wyszkolę, to nie będę ich potrzebował i, i zdobędę, zdobędę te pieniądze, chociaż nie wydaje mi się, bo naprawdę dużo potrzebuję. Sobie oczywiście zapiszę na... Dobra, po tym zapisie udało mi się tutaj zerknąć i mam nadzieję, że na... zapisałem oczywiście to na drugim. Nie będę miał oczywiście drugiego miejsca, tylko będziemy się starać, żeby to miejsce było pierwsze. Dobrze, ale ja mam taką malutką nadzieję, cały czas właśnie to mówię, że mm, uda mi się to wykonać, zanim w ogóle wszystkie urządzenia mi wylecą w powietrze. Więc tutaj gdzieś ta myśl się chowa. No właśnie, co? Jest potrzebne złamane serce. A do czego jest złamane serce? Złamane serce? No nie mam chirurgów. Ja właśnie tak będę tutaj patrzył, czy jakikolwiek chirurg się nie znajdzie. No niestety nie. Także no niestety tych pacjentów na razie będę musiał sobie odpuścić, ale mam nadzieję, że szybko tutaj ten konsultant doprowadzi do tego, że oni się nauczą. Dobra, który się uczył? Ty się uczyłeś, nie? Tak, super. To ty to już tutaj idź, bo ty będziesz w końcu mógł y, robić to, co powinieneś robić. No niestety ja ciebie nie wyleczę, nie mam żadnego drugiego chirurga. Będę mógł ewentualnie patrzeć i, i sprawdzać, czy jakikolwiek inny chirurg tutaj będzie mógł być zatrudniony przeze mnie.
Także o to chodzi. Gdzie ty czekasz? Gabinet lekarski, tu. A tutaj jak... Halo. Na przykład ty. Co ty robisz? Proszę tutaj, od razu. Szybko. Oni się tutaj pogubili, bo ja zacząłem ich tutaj nimi żonglować. A raz w tę stronę, a raz w tę stronę, także... No nie ma co. Nie ma, nie ma co czekać na pacjentów. Ja cały czas na was liczę, panowie. Ty się tu, co ty się zaplątałeś? Ty jesteś zmęczony, panie konsultancie. Dobra. To proszę szybko odpocząć i wracać na tę salę, bo nie obejdziemy się bez ciebie. Dobra. Mhm. Sprzątaj, sprzątaj. Jakiś czas temu tutaj też jakiegoś przeniosłem, żeby się zajął tutaj. Ja cały czas będę wypatrywał tych chirurgów. Mamy kolejny miesiąc, ja szybko sobie do tego września przewinę. Żebyśmy, no i kolejny pewnie... Dobra, jest psychiatra. Co się stało? Całkiem niezła placówka. No i reputacja wzrosła, także jest naprawdę coraz lepiej.
Scanner room, please.
Gdzie wy jesteście wszyscy lekarze? Co wy tak się tutaj motacie? Proszę wracać do swoje miejsca i zająć się tym czym... O, jak sobie szybko odpocząłeś. Dobra, proszę ich szybko uczyć. No tak. Nie ma epidemii, tutaj proszę mi... Ja oczywiście zwolnię, tak? Nie ma żadnej epidemii, ja tutaj będę... O, a może? Ojoj, chyba, chyba tutaj sobie strzeliłem sam w kolano. Dobra, pielęgniarka, już szybko, wylatujesz. Wyszłaś, poszła. Tak, wy wszyscy tutaj pierwsi. Oczywiście zaszczepiony. Od razu do apteki, tak. W ogóle mamy epidemię też myszy. Nie chcę aż tylu ich zabijać, bo jak będę tyle zabijać... Złamane serce jakieś pewnie, nie kamienie nerkowe. Dobra, poczekaj. Tak, zaszczepiony. Dobra, teraz tak, ty jesteś zaszczepiona, gdzie ty czekasz? Ty nie czekasz, wszyscy czekacie tutaj. Ja muszę was najpierw dać do kolejki. Ty, żebyście szybciej się wyleczyli, bo czasu mało. A ty, gabinet lekarski? Dobra, tu, tu, oj, tutaj już nie jest tak wcale lekko. Tutaj któraś pani nie jest zaszczepiona, ta. Gdzie jest jakiś lekarz? Ty. Sobie tu już nie graj, tylko tu wracać, bo tutaj trzeba szybko się pozbyć tej epidemii. No, większa epidemia, ale tutaj mi się dzieje. Myślałem, że tu będzie o wiele prościej, bo już ładnie zacząłem te sumy zarabiać, ale zaraz mi spadnie oczywiście, bo... Bo no stracę, na pewno nie uda mi się ich wyleczyć wszystkich. Do apteki, a ty? Wszyscy czekacie tu, dobra, tu nikt, a tu? Ty, pierwszy. Tu, kolejkę ci tutaj zmienię, bo jest epidemia. Dobra, oczywiście co? Kamienie golfowe, no musicie poczekać, no nie mam chirurgów, oni się dopiero uczą. Także wylecieli w powietrze, tutaj ich ciała gdzieś tam pewnie można znaleźć, ale... Gdzie ty czekasz? Podstawowe badania, ojej, dobra, już. Ja nie zauważyłem, myślałem, że czekasz cały czas do gabinetu, a tu?
Gdzie ty? Też podstawowe bada- badania, dobra. Ale ty do lekarza od razu, w sensie leczyć się, o. Tu jest potrzebna, proszę zmienić się. Nie, nie zdążymy. Tak, grzywna niestety idziesz leczyć się od razu. Nie ma podstawowych badań, tu jest uleczone, tu... Tu ktoś też wejdzie, a nie, tu już jest w porządku. Albo mi się uda, ja może nie widzę tego, ale się uda. Ale widzicie, ile to jest ludzi? Zaraz będę musiał kolejny gabinet lekarski wybudować. Nie da rady. Gdzie ty idziesz? No, idziesz się leczyć. Zdążymy, także... Pff, nie ma tak źle.
Ultrascan.
Jaki ultraskaner? Jakiego tutaj nie ma lekarza? Na pewno tutaj odpoczywa i zaraz wróci. Dobra, październik, ja sobie tak biegam. Dobra, i co tam? Nagły przypadek, spocone dłonie. Tu jest chyba ten, psychiatra. Panie psychiatro, jak pan się miewa? Pan się nie miewa za dobrze, ale to pana szybko weźmiemy tu. Za chwilę, za chwilę. On sobie odpocznie do momentu, aż przyleci helikopter. Się nim zajmie. Oczywiście październik się kończy, ja sobie zobaczę, co tutaj mamy. Nic ciekawego. Jak tam nasi chirurdzy? Już coraz lepiej?
Incoming patients with sweaty palms.
Tam już któryś jest chirurgiem, także będzie mógł zastąpić, ale ja chcę do konsultantów ich. Mój drogi panie, to najpierw będzie nagły przy... Chyba nie uda mi się tej epidemii, bo tu jedna się nam zapodziała. Tak, i kara? No, dwa tysiące tylko jest. Także nie jest tak źle. Dobra, tutaj. I teraz tak, nagły przypadek idzie najpierw. No ty sobie jeszcze idź, kobieto, bo nagły przypadek dopiero idzie. Ale nagły przypadek idzie pierwszy. Nagły przypadek idzie pierwszy. Trzy osoby.
Nurse required in fracture clinic, please.
Ty na koniec idziesz kolejki, moja droga, bo tutaj nagły przypadek musi iść najpierw. Nie ma co, ja co, co wy tutaj...
Surgeons required in
Nie ma dwóch tam potrzebnych chirurgów, tutaj są ważniejsze rzeczy. Ja tutaj na razie nimi żongluję, bo oni mi się tutaj w kolejkę. Tak, ja tylko tutaj zamawiałam, ja zamawiałam wizytę przez, przez telefon. Nie ma wizyty przez telefon, nagły przypadek jest ważniejszy. Przestań przeglądać te książki. No, aż się wystraszył, usiadł. Dobra, wszyscy z nagłego przypadku są na początku. Jak tam nasi tutaj lekarze? No, dajecie radę, dajecie radę. No już naprawdę jest coraz lepiej. Tu już mamy chirurga, za chwilę będziemy mieli lepszych chirurgów, ale mogę sobie pozwolić na, na zwolnienie tempa. Następny z nagłego przypadku. Chodźcie, bo poprzedni nagły przypadek wyszedł nie tak jak chciałem przez głupotę. Zobaczcie, ilu tutaj jest. Ja potrzebuję kolejny gabinet lekarski, ale nie mamy konsultanta super ekstra, ale za chwilę konsultanta też zdobędziemy tutaj. Tylko że jak ja zbuduję gabinet lekarski, to oni zaczną biegać. Także myślę, że na razie jesteśmy w stanie wytrzymać. Gdzie wy czekacie? Psychiatra, no to wy czekacie, a tu ilu czeka? Jeden, a wy? Recepcja, no bo kolejka jest. Znowu jest kolejka.
Apologise for the amount of litter.
Tak, znowu się coś popsuło. Dobra, wszyscy czekają.
Dobra, gdzie ona jest? Blokujesz kolejkę, moja droga. Idzie stąd. Uda się? Jeden został? Dwóch, nie da rady. Jeden padnie. Ta, za daleko stoisz, moja droga. Także może <laughs> nagroda jakakolwiek będzie. Szybko. Idziesz. No, niestety nie. Zbieramy tę ofiarę pod koniec roku niepotrzebnie. Mamy jakąś tam kwotę, zostaliśmy, ale już jesteśmy bardzo blisko zwycięstwa. Jak tam kryteria? Dobra, wyleczyłem. Konto właśnie najważniejsze. I tu prawie wszystkich pacjentów. Także jest dobrze, jest dobrze. Analizator krwi. Mhm. Analizator krwi, ale tu nie mam żadnego lekarza. Oni tutaj czekają. Nie wiem, na co ty czekasz. No tu nikt do ciebie nie przyszedł. Idź tutaj, żebyś tego pacjenta wziął tutaj pod opiekę. No dobra, już możecie sobie tutaj robić. Tutaj ta sala. Recepcja, recepcja. Wy wszyscy do tej recepcji biednej czekacie.
Doctor, attend in the scanner room, please.
Dobra, tutaj się robią kolejki, ale to nie ma co, tu się rozluźnia, już to zauważyłem. Dobra, kończy się rok, mam nadzieję, że mnie nie zdegradują. No tutaj nie, Leon jest w czołówce, także jest w porządku. No trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, jeszcze jeden mi został, także jest premia. Awansował as asystenta na doktora. Wiecie co, wy nie zdążycie się tutaj wyszkolić, bo ja za chwilę zbiorę tę potrzebną kwotę. Jest wykwalifikowany chirurg, bardzo dobrze. Dobra, halo. Także jest wszystko w należytym porządku. Dobra, robimy oczywiście... Nie. Zamianka tutaj. A, tu trzeba naprawić. Dobra, to na razie sobie poczekaj tutaj. I oczywiście tutaj też naprawa. Tak, wy sobie tu czekajcie, na razie nie ma tam lekarzy. No co poradzicie? Jest gabinet, nie ma lekarzy. No nic nie zrobię z tym, nie? Mógłbym już ich tam przenieść, ale oni będą bardzo powoli. Ja się tu ucieszyłem, jak udało mi się ich wyszkolić i... I co z tego wyszło? Boom! Dosłownie boom! Prysznic, skaner, tutaj dozorcy też nabiegają się. Tak, rentgen też jest taki typowy to pomieszczenie, które wybucha, ale też właśnie tutaj, na powietrzacz. Wszyscy do recepcji. To tu blokuję, ty mój drogi. Nie, idziesz, idziesz, dobrze, bo tu się zwolniło. W gabinecie lekarskim, także to wszystko jest pod kontrolą. A ty co taki padnięty tutaj? No to idź odpocznij, a nie mi tutaj marudzić będziesz. Dobrze. V I P jeszcze, no może zdążyć jeszcze zrobić rundkę po moim szpitalu wspaniałym, no ale to już naprawdę zbliżamy się do końca, mimo tych trudności takich delikatnych. To tak czy siak zbliżamy się do końca tej misji. Fakt, że naprawdę mamy wysoką reputację i przez to mamy też tylu pacjentów. To jest duży plus, ale z drugiej strony no nie nadążamy, nie? <laughs> Taka kolejka. Tutaj niby w tych gabinetach nie jest tak źle, ale trzeba uważać. No tu, tu się zdenerwowała, ile można czekać? No to idź sobie stąd, no idź do Leona. Leon na pewno się tą zajmie w taki sposób, że już nigdy stamtąd nie wyjdziesz. Czy tutaj zmęczony poszedł do uczeń? Pewnie tak, nie?
In general
No mamy już więcej tutaj chirurgów, ale już nie ma co, za chwilę trzysta tysięcy. Ja tutaj aż mogę sobie zerknąć. Tak jest, tak powinno to wyglądać. Jeszcze się upewnię, żeby nie było, że znowu wartość mam za niską. Leczonych osiemdziesiąt procent. I ta misja zbliża się do końca. Tylko teraz pytanie, czy ja muszę wytrzymać tutaj kilka miesięcy, jeszcze trzy do końca roku. Jak do końca roku to nie będzie tak źle. O! Zamianka, zapraszamy. Odkurzaczem się pobawić. No tu panowie nic niestety nie zrobimy. I panie, nie, nie zwróciłem uwagi, kto tam był dokładnie. Tutaj chcemy konsultantów znowu mieć. Takie mam ambicje. Jest cel osiągnięty, ale ile musimy czekać, dlatego że jak teraz skończy się miesiąc, to na pewno będę poniżej kwoty, którą muszę zdobyć. Chociaż chyba nie, nie będzie tak źle. Dobrze. Także ta misja też jakoś wyszła. No, jeszcze nie było zwycięstwa, ale już zdobyłem taką kwotę, że odrobiłem to, co straciłem. Że mysz. Dobra. Także na spokojnie. Mogę jeszcze sobie kogoś ewentualnie zatrudnić. Jakiegoś może dozorcę na sam koniec. Taki bonusowy dozorca. Może ty się zajmij podlewaniem kwiatków, żeby te kwiatki jakoś wyglądały na koniec, jak tutaj przejmie ktoś inny ten szpital po mnie. Analizator atomów ulepszony, dobra. No za chwilę ja tutaj będę miał nadmiar tych lekarzy. Także nie ma co. No tutaj do kardiografu czeka któryś, a może któryś jeszcze z nich tutaj przyjdzie. Nie, to są... Nie, prawie są konsultantami, także zostawię. Jak podgrzać? Jak podgrzać? Nie ma co podgrzać, jest tak gorąco, że aż normalnie ja tutaj czuję. Wszędzie lekarze wzywani, dobrze. A może jest jakiś taki lekarz, który... Mm, o, jest chirurg, ma, ale jaki, jaki chirurg? Asystent chirurg. Nie, takiego nie chcemy. Tak już nie musimy, już wszystko jest osiągnięte tak, jak powinno być. O, zmęczony czy już wykwalifikowany? Zmęczony, oj, zmęczyłeś się patrzeniem na projektor. Dobra, kończy się marzec i czy to znaczy nasze zwycięstwo, czy to znaczy jeszcze nie? Czy do końca roku faktycznie? Nie, to znaczy moje zwycięstwo. Także kolejny szpital zadbany w odpowiedni sposób. I co my tutaj mamy? Przez ostatni czas bardzo pomyślnie zarządzałeś tą placówką. Uważamy, że możesz dokonać wielkich rzeczy i chcemy zaoferować ci pozycję w innym szpitalu. Twoja pensja wyniesie dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset trzydzieści dwa pelenów. Jesteśmy przekonani, że pokochasz tamtejsze nowe wyzwania. Czy chcesz przyjąć posadę w szpitalu Szary Stok? Także w ten sposób, żadne tam inne kolory, musi być szary stok. I kontynuujemy naszą przygodę w misji dziewiątej. Oczywiście wam pokażę, jak to wygląda, jak blisko końca jesteśmy, ale kolejne przygody i kolejną misję poznamy dopiero w przyszłości. Także w tym momencie ja wam bardzo dziękuję za uwagę i trzymajcie się.